Zaczynamy od lekkiej atletyki. 15 i 16 czerwca na Stadionie Olimpijskim na boiskach lekkoatletycznych odbyły się Mistrzostwa Wrocławia klas pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej w ramach Igrzysk Dzieci. Zaczynamy od najmłodszych, czyli uczniów pierwszej klasy. Batalia do samego końca była niezwykle zacięta. Dwie szkoły skończyły zmagania z taką samą liczbą punktów. Lepsi okazali się przedstawiciele szkoły podstawowej nr 16, a na drugim miejscu 44. I jeszcze 80, która ukończyła rywalizację na najniższym stopniu podium. W zmaganiach drugoklasistów złoto też dla szesnastki, która wyrosła na prawdziwy lekkoatletyczny postrach dla innych w tych dwóch najmłodszych grupach. Pozostałe miejsca na podium, a dodajmy rywalizowano w biegach, skokach i piłce palantowej, zajęli przedstawiciele 44 i 80. Identycznie więc jak w najmłodszym roczniku. W trzecich klasach mała zmiana, tym razem podium dla kolejno szkoły podstawowej numer 44, dla szkoły podstawowej numer 46 i dla 80. I jeszcze rozstrzygnięcie w klasach czwartych, zwycięstwo sportowej szkoły numer 46, która wyprzedziła 45 i 24. Stadion zamieniamy na halę szkoły podstawowej numer 80 przy Górnickiego. Za nami turniej Basketmania Challenge. Możemy być spokojni o przyszłość koszykówki w mieście, z pewnością tej w amatorskim wydaniu. 8 drużyn wystartowało w zmaganiach. Mecze stały na bardzo wysokim poziomie. Niezwykle zacięte były te starcia o medale i miejsca na podium. W wielkim finale spotkali się przedstawiciele Liceum Ogólnokształcącego numer 10 i Elektronicznych Zakładów Naukowych. Finał zapewnił sporo atrakcji, tych taktycznych, technicznych. LO numer 10 wygrało ostatecznie 25-21. Bardzo ciekawe starcie obejrzeliśmy też w rywalizacji o najniższy stopień podium. Liceum numer 9 walczyło z piątką, dziewiątka górą. Zwyciężyła 25-17. To u chłopców. Czas teraz na dziewczęta. W rywalizacji żeńskiej wzięło udział 5 drużyn. Najlepszym zespołem Liceum Ogólnokształcące numer 7, które w wielkim finale pokonało zespół szkół numer 8 25-15. W batalii o trzecią pozycję dziewiątka grała z dwunastką. Lepsze te drugie, które wygrały 25-22.